Zbliża się pierwszego września, czyli co to oznacza? Oznacza to, że idziemy do szkoły. My już nie, ty tak. Ale my musimy się skoncentrować na tym, żeby zrobić zakupy dla najbardziej potrzebujących e, dzieci. Więc dzielimy się dzisiaj na dwa zespoły. Ja z Kubą z racji tego, że mamy dziewczynki, bierzemy dla dziewczynek. Wy, że ty będziesz dzisiaj jego <laughs> synem, <laughs> asystentem syna, będziecie zbierać dla, dla, dla chłopaków, więc zapraszam was, trzymajcie się.
Asystentem. Miłosz, chodzisz do szkoły, to będziesz wiedział, co mamy wziąć.
Bardzo długo oglądane przez moją córkę, codziennie wieczorami. Nie było bajek, tylko zawsze była Violetta.
Dobra, Miłosz, widzę, że jesteś w swoim żywiole, także dawaj.
Teraz jest na topie Soyluna, ale jej nie widzę, to weźmiemy Violettę.
Druga liceum. Zaraz tu się rozpoczyna rok szkolny, a ja jestem w polu daleko.
Sebastian, po ile tych zeszytów bierzemy?
No zeszytów musimy więcej wziąć chyba.
Frozen, Frozen będzie, będzie grane.
Yy, korektory, coś takiego?
Korektor?
Tak?
Taki najlepiej. No, coś takiego może być, parę.
Ty często marzysz pewnie, nie? To trzeba później poprawiać.
No, ja tam błędy robię. R Z, że z kropką, nie wiem, jak to tam się pisze.
Weźmiemy zielone, Seba. Zielone, Lecha, wiesz. Nie, nie no, Seba jak nas nie ma, to nie bierzemy.
<laughs> Żeby wziąć, może z pięć weźmiemy takich tych, nie?
O. To są bardzo, no, fajne.
Te? A te pszczółka Maja?
No, ona jest nieśmiertelna, ona zawsze jest na czasie, to bierzemy.
Tyle na szkołę jeszcze nie wydałem chyba.
Yy, zapomniałem portfela. Może jeszcze ktoś? <laughs> Mocno zagrałem, macie to?
A dostaniemy jakieś te? Naklejki?
Yy, dostaniemy jakieś bony na garnki? Czy nie? <laughs>
To dla pani chyba jakaś premia będzie, co?
Wszystko mamy, panowie? Kuba wpadł na fajny pomysł, że jeszcze e, dzienniczki kupiliśmy, bloki rysunkowe. No oczywiście najważniejsza rzecz, żeby nie spóźniać się na lekcję, czyli plan lekcji, kredki, gumki, tak naprawdę wszystko. Miejmy nadzieję, że wszyscy będą zadowoleni.
Zakupy udane.